Cześć, ja jestem Aram, a wy słuchacie Zdrowego ze Wschodu. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym wtorkowym odcinku. Witam wszystkich słuchaczy na Spotify'u oraz na YouTubie, ponieważ to już jest drugi odcinek, który wrzucam na YouTube'a. Stwierdziłem, że dzięki temu mogę dotrzeć do większej ilości słuchaczy i mogę przekazać tą wiedzę oraz ciekawostki na temat dietetyki oraz psychodietetyki. Dzisiejszym naszym tematem będzie ortoreksja, kiedy obsesja na punkcie zdrowia przestaje być zdrowa. Zapraszam do słuchania. Zacznijmy może od słowa ortoreksja. Jest to słowo, które wywodzi się z greckiego orto, czyli właściwy, a orexis, czyli apetyt. Na pierwszy rzut oka może wydawać się czymś pozytywnym. Apetyt na zdrowie, na dobre jedzenie, ale tak naprawdę to, co na początku jest troską o siebie, z czasem może przerodzić się w obsesję. Osoba z ortoreksją przestaje patrzeć na jedzenie jako na przyjemność i sposób na odżywianie się. Zaczyna widzieć jako test, wyzwanie, często jako narzędzie do kontrolowania lęku. I wtedy właśnie zdrowe odżywianie przestaje być zdrowe. Może zacznijmy od tego, czym charakteryzuje się ta ortoreksja, jak rozpoznać, bo tak naprawdę granica między zdrowym stylem życia a obsesją potrafi być naprawdę bardzo cienka. Ortoreksja to sztywne zasady, które rzadko można złamać, silny stres przed jedzeniem zakazanych w cudzysłowie potraw, izolowanie się od ludzi, bo spotkania na przykład wiążą się z jedzeniem i mogą naruszyć te zasady, obsesyjne planowanie posiłków i spędzanie na tym dużej części dnia. Tutaj osoby z ortoreksją często też chwalą się swoją dyscypliną i nie widzą żadnego problemu, bo dla nich jest to dowód na siłę i może takie dbanie o siebie. Ale dla mnie jest to troszkę więcej niż uważne jedzenie, bo skąd się wie, że jakby ta potrzeba kontroli i perfekcji, można tak to nazwać perfekcjonizmem, może zobaczmy, jakie są przyczyny tej ortoreksji. Po pierwsze, świat, w którym żyjemy, tak? Świat, który bombarduje nas informacjami o tym, co jest zdrowe, co nie jest zdrowe. Do tego dochodzą media społecznościowe, tak? Blogi, reklamy, jakieś filmiki na YouTubie, TikToki. Teraz tak naprawdę codziennie coś nowego powstaje. Wszędzie jakby widzimy idealne talerze, superfoody, diety cud, idealne sylwetki. Po drugie, zdrowie staje się często takim narzędziem do budowania własnej wartości. Jestem lepszy, bo jem lepiej. Wiele osób zaczyna od potrzeby zadbania o siebie, a potem wpada po prostu w tą pułapkę perfekcjonizmu. A ortoreksja niestety często ma też podłoże w lękach, niepokoju, chęci kontroli, które bardzo łatwo przenieść na jedzenie.
I co prawda początki często są niewinne, ale z czasem ta obsesja może mieć realne, czasem nawet niebezpieczne konsekwencje. Bo na początku może nam się wydawać, że jest to tylko kwestia stylu życia, ale ortoreksja może doprowadzić do bardzo poważnych problemów, między innymi do niedoborów pokarmowych, bo wykluczamy zbyt dużo produktów dla nas zakazanych i dla nas negatywnych. Możemy doprowadzić tym do osłabienia organizmu, zmęczenia, a nawet do innych chorób niedoborowych. Kolejnym objawem ortoreksji jest niestety izolacja społeczna, tak? Unikamy jedzenia tego niedobrego, tego nieidealnego. No i to sprawia, że po prostu przestajemy uczestniczyć w spotkaniach, czy w rodzinnych obiadach, czy wyjściach ze znajomymi i tak dalej. No i tak jak wcześniej wspomniałem, może doprowadzić do zaburzeń psychicznych, tak? Czyli lęk, depresja i ten właśnie pogłębiający się perfekcjonizm. I niestety to są takie konsekwencje, które bardzo mogą obniżyć jakość życia. Spróbujmy wyjaśnić zdrowe nawyki od tych, które już wymykają się spod kontroli. Zdrowe nawyki są elastyczne, dopuszczają od czasu do czasu jakieś odstępstwa, nie powodują lęku ani stresu, pozwalają cieszyć się jedzeniem, życiem, nie izolują przede wszystkim od innych ludzi. A ortoreksja to odwrotność, to sztywność, lęk, izolacja. Przyjrzyj się, jakie emocje towarzyszą twojemu jedzeniu. Czy czujesz radość, czy raczej takie napięcie? Po drugie, spróbuj odpuścić tą kontrolę. I wiem tutaj, że łatwiej powiedzieć niż to zrobić, ale pomocne mogą być na przykład rozmowy z kimś bliskim, kto nie ocenia, tak? Nie będzie oceniać i nie będzie mówić rób to, rób tamto, dlaczego zrobiłeś to, dlaczego zrobiłeś tamto. Bardzo dobrą pomocą jest również konsultacja z psychologiem, tak? Lub dietetykiem, którzy rzeczywiście znają temat. Należy pracować nad akceptacją siebie i swojego ciała, tak? Bo zdrowie to nie jest perfekcja, bo tak jak na początku odcinka wspomniałem, jest bardzo, bardzo cienka granica między zdrowiem a perfekcją i doprowadzaniem do zaburzeń. I tutaj również bardzo ważne, w procesie wychodzenia z ortoreksji ogromną rolę odgrywa nie tylko własna świadomość, ale też wsparcie otoczenia. Często te osoby z ortoreksją czują się po prostu niezrozumiane. Dlatego wsparcie bliskich ma naprawdę ogromną rolę, żebyśmy po prostu z tego wyszli. Nie przez krytykę, ale przez empatię, otwartość, szerokie myślenie, szerokie patrzenie na to wszystko. Naprawdę można pomóc komuś, kto zmaga się z tą ortoreksją, po prostu będąc przy nim, tak, słuchając, nie oceniając jego wyborów. A jeśli zmagasz się z tym problemem, to pamiętaj, żeby prosić o pomoc, bo proszenie o pomoc to nie jest oznaka słabości, tylko siły, bo wiesz, że masz problem i chcesz naprawdę z tego wyjść. I właśnie tym chciałem dzisiaj zakończyć, myślą, że zdrowie to relacja nie tylko z jedzeniem, ale też z samym sobą i z innymi ludźmi.
Jeśli czujesz, że ten odcinek Cię dotknął, to spróbuj zrobić jeden mały krok, tak? Zatrzymaj się przed następnym posiłkiem. Zapytaj, czy to, co jem, naprawdę mnie odżywia, czy może jest to po prostu odpowiedź na coś więcej. Może czujesz się z tego powodu zestresowany, może czujesz się z tego powodu po prostu źle, tak? Że muszę to jeść, muszę to zrobić, bo coś się stanie, bo nie wiem, bo schudnę, bo stracę efekty mojej pracy na siłowni, tak? Stracę tą tkankę mięśniową, ale nie, musisz znaleźć ten balans i musisz naprawdę szanować samego siebie, bo to naprawdę może doprowadzać do bardzo poważnych problemów. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, a Was zapraszam na kolejny wtorek o godzinie 19, gdzie będziemy rozmawiać o anoreksji, czyli już w tej tematyce zaburzeń odżywiania. Anoreksji, kiedy chudnięcie staje się już chorobą. Zostawcie obserwację, subskrypcję, lajka, napiszcie jakiś komentarz, dajcie jakiś feedback, czy Wam się podoba ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie na mojego Instagrama, tutaj w komentarzach, także do usłyszenia następnym razem. Cześć!